Akumulator słaby. Podłączamy. Nie wiem, czy akumulator przetrwał zimę. Nie wiem, czy akumulator przetrwał zimę. Co jakiś czas go tutaj podładowywałem. Na zimę dolałem trochę elektrolitu, bo było poniżej minimum. Dobra, ale ładujemy, skręcamy, skręcamy i może dzisiaj, 3 marca, gdzieś wyjedziemy. Jaka pogoda? Z tyłu 1,9. Tyle zostało. No powinno być 2,4. Z przodu 1,7. No to powinniśmy mieć gdzieś 2,2. No i mamy 2,2. Możemy ruszać. Teraz musimy mieć bateryjki w temperaturze zewnętrznej i silnika. Pięknie. I temperaturka już. Czekaj, cylindra jest o 0,3 inna niż na zewnątrz, chociaż <laughs> jest tak samo zimno. No ale dobra. Jakiś tam błąd pomiarowy. Okej, no to zostało skręcać osłonę, zakładać siedzenie i ruszamy. I zostało nam siedzonko. Musimy go ładnie tutaj włożyć. Ok, sprawdzamy, czy odpali. Motorek gotowy. Nie mam pojęcia, jak coś to będziemy na pych szli. Nie wiem jak z paliwem w ogóle. Jeszcze jest. No widzieliście, z biedą. Na akumulator dolałem wody i on niestety, znaczy wody destylowanej, i on niby się ładował, ale tak z ledwością odpalił. Dwie kreski, trzecia mruga, czyli paliwo mamy pół zbiornika ponad, ale motocykl chodzi pięknie. Ubieramy się i zasuwamy.
Witajcie, witajcie kochani, teraz już z trasy. Obejrzeliście, jak tam robiłem przegląd <laughs> codzienny przed wyjazdem. Właściwie to był pozimowy przegląd. O, powietrze z opon zeszło, dobiłem. Przeczyściłem tylko troszeczkę, tak lusterka najważniejsze, żeby były czyściutkie. No i ruszam w pierwszą swoją trasę. Ja wiem, że już było ciepło w lutym, że można było jeździć, no ale ja nie skorzystałem z różnych tam względów, więc dzisiaj 3 marca pierwszy raz wyruszam. O, oczywiście plany są i wszystko jest i chęć jest. 18 425 km, czyli tak jak przed zimą. Przez zimę go nie odpalałem. No jak widzicie, akumulator podładowywałem, ale na koniec lata okazało się, że praktycznie nie ma, znaczy elektrolit jest poniżej minimum, w niektórych celach było poniżej centymetr poniżej minimum. To jest niedobrze. No ale uzupełniłem to wodą i naładowałem akumulator, ale on tak naprawdę dopiero naładuje się po takiej trasie, jak dzisiaj skoczymy. Dzisiaj może niedużo, bo jadę tylko do Tychów, tam spotkać się z kumplem, z którym nie widziałem się już z 5 lat, może więcej, nie pamiętam już. Dawno ze sobą nie gadaliśmy, tam na telefonie raz za czas, ale to nie jest to samo. Więc lecimy na spotkanie. Wziąłem podpinkę na górę, ale nie wziąłem podpinki na nogi. Mamy 11,6 stopnia, zachmurzenie, no coś tam powinno być cieplej jeszcze, ale stwierdziłem, że nie będę się ubierał za ciepło. Wiadomo, góra najważniejsza. Nogi w tej bez podpinki, no ale oczywiście mam ubraną termikę, także będzie dobrze. Jak widzieliście, odpalił ledwo, ledwo. Tak naprawdę już ledwie tego akumulatora zostało, bo nie zapalił z gaz <laughs> i pompa wtedy od razu się zapala, a pompa jak się zapala, to pobiera strasznie dużo tego prądu. Paliwa mamy pół zbiorniczka, mamy 290 km przejechane na dziennym 293, no więc spokojnie 200 km. Czy na powrocie sobie oczywiście zatankuję, żeby mieć pełny zbiornik, bo zimowałem na pół zbiornika, no troszkę ponad pół. Już nie miałem jak dotankować. No, jesteśmy już w Starym Bieruniu, mamy 10:18, czyli 12 minut. No, na pewno się spóźnię. Co do ważnych tematów na ten rok. Co do ważnych tematów na ten rok, no to żona strasznie chce motocykl. O, w tym miejscu właśnie mam taki filmik na jazda we dwoje. Pokażę go tutaj.
Tam Iza mówiła, że jak przekroczymy 1000 subskrypcji, to trzeba będzie kupić motocykl i <laughs> będę ją uczył jeździć. No i mamy okazję kupienia Vespy, oczywiście Vespa w cudzysłowiu. Jest już ugadana cena, ugadany klient, znaczy ja jestem klientem, a sprzedający też już jest ugadany. Pozdrawiam Cię, Janusz. Oczywiście Vespa w cudzysłowie, bo to jest piękna, piękna maszyna. Piękna maszyna, ale oczywiście przeróbka na Vespę. Ale tak piękna, że nikt się nie pozna, <laughs> więc mogę powiedzieć, że to spokojnie Vespa. Cena ugadana, jeszcze tylko termin odbioru nie jest ugadany. Jeszcze kosztowo z żoną musimy się jakoś, ja bym chciał to na pół <laughs> i potem albo ona będzie jeździć, ale jak jej przejdzie, no to może ja będę jeździł nawet do pracy. Bo szkoda, żeby taka maszynka wychuchana i wydmuchana przez Janusza poszła w jakieś obce ręce. No więc na pewno będzie filmik, znaczy na pewno, no teraz to nic na pewno nie można powiedzieć. Ale jeżeli wszystko pójdzie dobrze, będziemy zdrowi, to będzie filmik, czy następny, czy jeszcze następny z zakupu tego motocykla, jazdy nim. Znaczy motocykla, no tak, no 125 to jest, więc skuter 125. I mam nadzieję, że wam się spodoba. Chcę go kupić jako albo drugi motocykl dla siebie, taki właśnie, żeby do pracy skuterem zasuwać, albo dla żony, albo po połowie. <laughs> Czyli ona będzie mogła sobie do pracy czasami skoczyć, czasami ja. Taka fajna zabawka. Wiadomo, kolana <laughs> już młode nie są. Trzeba je chronić, a w skuterku, no to wiadomo, siedzisz jak na kibelku, ale kolana są osłonięte. Bieruń stary. Oczywiście czas mam nieprzestawiony, tutaj widzicie 11:21, ale jest 10:21. No za chwilę zmiana czasu, więc po co to w ogóle zmieniać? Akumulator cały czas pokazuje ładowanie 14,4, to znaczy, że cały czas jest nienaładowany, bo on normalnie pokazuje w czasie jazdy 14,5, 14,6. A tutaj tak duży prąd idzie na ładowanie tego akumulatorka, czyli jednak ta woda. Zrobiłem błąd, że dolałem to przed samą zimą i nie wcześniej nie zauważyłem i nie pojeździłem, żeby się fajnie podładował, bo to jak się doleje takiej wody destylowanej, to najlepiej właśnie jeździć i ładować go małym prądem takim jak właśnie w czasie jazdy. No ale zobaczymy, czy się uda go uratować, czy po prostu już tam jest sama woda w akumulatorze. Jak stałem na światłach, to tak pokazywał 13,1, 13,2, więc takie też no, minimalne ładowanie. No bo tak dużo idzie prądu na akumulator.
Temperatura 12,9, nie jest mi zimno. Wystarczające, żeby poszaleć. Żadnego motocyklisty oprócz jednego skuterka na światłach w Bieruniu nie zobaczyłem. Zasuwamy dalej. Na powrocie będę tankował, no bo muszę wlać mu świeżego paliwa. Więc powiem też kilka słów o tym E10. Ludzie biją o tym pianę. Subskrypcję sobie. No i jesteśmy na miejscu, tu żeśmy się z Wojtasem umówili. Tylko nie wiem, czym on teraz jeździ. Tu jest zakaz, kurde, wjazdu drive tutaj. <laughs> Jest Wojtas. <laughs> Się zastanawiałem, czy sejczentem dalej, czy nie. <laughs> Czekaj, już ściągam te łachy.
To czasu będzie.
Byku, 5 lat? <laughs> Chyba będzie, nie?
Nie wiem, może 4 na pewno.
Będzie z 5. Dobra. Muszę sobie go...
Musiałem lub pizzę, nie? No ale od 11 jest otwarte.
O, możemy sobie tu jakąś kawkę, coś tam zeżryć. Zobaczycie, jak zamówiliśmy w Maku jedzonko i numer zamówienia oczywiście.
Tak jest, widziałeś, no ja
No wiadomo, jaki numer zamówienia. Mam nadzieję, że żona tego nie obejrzy, bo pomyśli, że byłem z koleżanką. Trzymaj się, Wojtas.
w kontakcie, bo tam ja do ciebie jak coś to będę dzwonił, ale...
No i wyjeżdżamy z Tychów. Patrzymy, żeby tu kogo nie przejechać. Dobra. Zawracamy się, jedziemy zatankować i na rosołek do domku. Hihi.
O, odpalił bez problemu. Także akumulatorek się już podładował fajnie. Jeszcze teraz troszeczkę przejedziemy, to już akumulatorek odżyje. Będzie trzeba go po prostu przepalić. No i jesteśmy na stacji, co? E10. No i co? Boimy się? <laughs> Niczego się nie boimy, tankujemy. Jak dojedziemy, dolejemy jeszcze uzdatniacza do benzyny. Akurat kupiłem do Toyotki. Jak dojedziemy, dolejemy mu jeszcze uzdatniacza do benzyny. Akurat kupiłem do Toyotki. Troszkę wlejemy tu, a trochę a resztę do Toyoty. Ile weszło? 7 litrów, no, czyli w zbiorniku jeszcze sporo było. No widzicie, jak pali, świetnie. A słychać już oczywiście zawór. To jest najgorsze, że przy 12 tysiącach regulowałem, teraz 6 tysięcy i już tam słychać. Naprawdę trzeba by co 3 tysiące regulować zawory. Także niedługo mnie to czeka. No co do paliwa, tak widzicie, zatankowałem E10. Naprawdę jest to bicie piany przez tych wszystkich ludzi. I nie ma co się w ogóle tutaj stresować tym paliwem. Ludzie sobie nabijają lajki, ilości wyświetleń przez gadanie ciągle o tym paliwie, ale ja wam powiem tak, podam wam tu link w filmiku, albo sami sobie znajdźcie. Sonda z 78 roku, Kamiński i Kurek na metanolu 20%, duże Fiaty i tam przeloty typu 750 tysięcy kilometrów, oczywiście kilkoma samochodami. Każdy mniej więcej zrobił koło stówki na tym metanolu i wtedy główna naprawa, także tak jak to zwykle było przy benzynie, tak samo duży Fiat czy Polonez po 100 tysiącach zazwyczaj trzeba było coś już tam myśleć o remontach. Także nie dajcie się nabrać na to, że E10 to tam gorsze, czy tak naprawdę trzeba jeździć na tym, co jest, jakby paliwo było, nie wiem, jakiekolwiek, <laughs> byle się spalało. Trzeba jeździć na tym, co dają. To jakie są tego przyczyny i dlaczego tak robią, dlaczego dodają, to już jest zupełnie inna inkszość, ale tak naprawdę Gdyby było, nie wiem, ekstrakcyjna, <laughs> to też bym lał i też jeździł, słuchajcie. Naprawdę nie ma się co w ogóle takimi rzeczami przejmować. Trzeba lać paliwo, jeździć i cieszyć się jazdą. Także nie oglądajcie nawet tych wszystkich filmików o E10, czy to szkodliwe, czy nieszkodliwe. W ogóle życie jest szkodliwe, spalanie paliwa jest szkodliwe, silniki się zużywają, my się zużywamy. Nie dajcie się nabrać, ani nabić w butelkę, ani nabrać na te wszystkie pseudo-ekologię. I tak jak mówię wam, dopóki cokolwiek będzie, to będziemy to lali. Chłopaki tu za mną przyjechali, jakieś fajne, ale duże motory. Ale będą mnie wyprzedzać, będzie na kamerce. Albo nie będą mnie wyprzedzać. Myślałem, że ruszą z kopyta, a tu jeszcze dwa auta ich wyprzedziły. <laughs> No chłopaki nie chcieli się tam... Nie, widocznie nie chciało im się męczyć. Zobaczcie na garbuska. SK, katowickie blachy. Nie wiem, czy go widzicie dobrze, ale jak mi się uda przeskoczyć, zaraz go pokażę tam. No kochani, wylatujemy z Oświęcimia. Bardzo dziękuję wam za wspólną przejażdżkę. Przy okazji odwiedziliśmy starego kumpla. Umawiamy się z nim na jakieś górki. On lubi po górach chodzić, także jest szansa, że gdzieś się wybierzemy. Może Babia Góra albo gdzieś na początek. W tym miesiącu albo w przyszłym. Zobaczymy, jak będzie z pogodą. I dziękuję wam za 1000 subskrypcji. Dziękuję za to, że idą do góry cały czas, chociaż ja zawsze to mówię, że mało wyświetlam, mało filmów daję, nie zarzucam was filmami. Ale cieszę się, że jakieś tam filmy są popularne, oglądacie. Będę starał się jeszcze coś nagrać. Następne filmiki już tam w przygotowaniu i objazd Polski, i zakup Vespy, jakaś jazda. Także mam nadzieję, że wam się spodoba. Jeżeli jeszcze nie wyruszyliście, no to oglądacie filmy i szykujcie swoje maszyny. No ja już praktycznie sprawdzono, akumulator ok, bo bałem się, że coś bonus, o którym wspominałem. Pierwszy bonus, teraz będzie drugi. Clean Flow, no nie reklamuję tego, chociaż to w swoim sklepie, w sklepie, gdzie pracuję, sprzedaję. Specjalny środek do benzyn, który zabezpiecza układ paliwowy, wodę wiąże, no i przeciwko wilgoci, pochłania 100%, także coś takiego dodatkowo czyści wtrysk i tak dalej, wszystko. Oczywiście to jest na 70 litrów, więc ja Tutaj wlewam troszeczkę. Tego wiele nie trzeba. A może jeszcze troszkę. No to w sumie na 14 litrów. Kurde, trochę rozlałem. Ale to życie. A reszta do Toyotki. Takie środki jak jeżeli nie Clean Flow, to inne warto co jakiś czas tam sobie wlać, szczególnie po postoju. No to paliwko się troszeczkę. No i dodatkowo do E10 też to dolewam. Pierwszy bonus. Zaraz będzie drugi.